Jeśli robisz to, co większość ludzi uważa za normalne, masz bardzo dużą szansę, żeby zostać biedny. Dowiesz się w tym filmie, jak nie zostać biednym. Ja sam taką osobą byłem, byłem biedną mentalnie, pomimo że zarabiała nie najgorzej, bo 15 a 20 tysięcy złotych, takim był przedział mój zarobkowy. Oczywiście mówimy o kwocie netto. No i wszystko przepuszczałem, byłem biedny, biedny mentalnie. No i przede wszystkim dowiesz się, jak pierwsze 38 tysięcy złotych, które zarobiłem, przepuściłem na głupoty. No bo tak powiedziałem, myślałem, że będę się czuł bogaty. Ja nazywam się Kamil Margas i na tym kanale pokazuję Wam moją drogę, metamorfozę przejścia z osoby, która wykonywała domy szkieletowe w Skandynawii i przeszła do osoby, która rzuciła etat, kompletnie utrzymuje się z wynajmu, z aktyw, które wypłacają mi po prostu odsetki i dywidendy. W dzisiejszym filmie dowiesz się o kilku takich podpunktach. Jeśli faktycznie one Cię dotyczą, zostaniesz biednym. Pierwszy podpunkt to jest, słuchajcie, wydajemy za dużo niż powinniśmy wydawać. I tutaj mógłbym porównać osoby, które są na wiejskiej. One, te osoby po prostu też wydają za dużo i mamy deficyt w budżecie. Tak samo w naszym budżecie też możemy mieć deficyt. Jeśli, przykład Ci powiem, zarabiasz 5000 zł i wydajesz te 5000 zł, to znaczy, że coś wykonujesz nie tak. I dużo osób powie, słuchaj Kamil, ale nie da się po prostu zejść z tej kwoty. Ja powiem tylko tyle, że da się, tylko trzeba po prostu zacząć to liczyć, kalkulować, żeby te 5000, które mamy do dyspozycji, żeby nam troszeczkę coś zostało. Od tego zaczynamy. Jeśli to wdrożysz, daję Ci nawet, powiem Ci, gwarancję, że Twój budżet zacznie przynosić na plus. Także pierwsza zasada to jest, za dużo wydajemy. Jeśli jesteś osobą, która za dużo wydaje, czyli całą wypłatę, będziesz biedna cały czas. Ja taką osobą byłem, 15 tysięcy zarabiałem, 15 przehulałem wszystko i nie zostawało mi nic. Więc wiem, że nieważne jakie pieniądze posiadasz, czy to jest 5, 10, 15 tysięcy, czy 20 tysięcy złotych, da się przehulać, nie ma takich pieniędzy, których się nie da przehulać. Sam byłem takim przykładem, więc to jest na pewno. Druga zasada, którą warto pamiętać. I tu ona dreuje na całe pieniądze, oszczędności i budżet. Jest to życie na kredyt, czyli jeśli posiadasz kredyt, jeśli zakupujesz powiedzmy sprzęt AGD, auto, wczasy na kredyt, to mało kto o tym pamięta, ale odsetki pochłonią resztę naszych pieniędzy. To te odsetki, które musimy zapłacić bankom, one powodują, że my nie jesteśmy w stanie się wyrwać z takiej karuzeli po prostu kupowania na kredyt. Jeśli ci nie stać przykładowo na zakupienie nowego, powiedzmy, laptopa, iPhone'a, to nie kupujesz go i po prostu prosta zasada. Ja miałem tak, że wcześniej też wszystko, co się mogło wziąć na kredyt, czy to było jakieś, nie wiem, samochód, sprzęt, brałem na kredyt, było mi łatwiej, ale nie liczyłem odsetek. I tu wam podam przykład. Oczywiście podczas budowy domu swojego wziąłem kredyt na dokończenie tego domu. Tam była kwota zabrana 150 tysięcy złotych, rata 1200 złotych. No i odsetek było 500 złotych ponad, więc no 500 złotych miesięcznie płaciłem, wiadomo komu, banku, a bank po prostu tylko zacierał ręce. No i oczywiście później, jak już wdrożyłem, że wiedziałem, że te wszystkie odsetki pochłaniają niesamowitą część mojego budżetu, postanowiłem spłacić ten kredyt. Skróciłem ten czas do 15 lat, więc 15 lat mam po prostu zaoszczędzone. I oczywiście tą ratę, którą płaciłem, reinwestuję. No i teraz oczywiście żyję z odsetek. Ale pamiętaj, jeśli nie masz pieniędzy, nie kupuj, nie bierz na kredyt, nie płać, jak jest jakieś tam Allegro Pay, wszystko po 30 dniach, bo to tylko po prostu coraz to bardziej powoduje, że chcesz więcej, chcesz więcej, no i wydajesz jeszcze więcej, a tą osobą niestety będziesz później cały czas biedną. To jest taki drugi podpunkt i powiem Wam, bo miałem Wam powiedzieć przykład, jak gdy zarabiałem swoje pierwsze takie większe pieniążki, czułem się osobą bardzo biedną, czyli brakowało mi no, materialnych rzeczy. No i zgadnijcie, co kupiłem za pierwsze trzy wypłaty, które otrzymałem. To było kwota 38 tysięcy złotych. To były lata 2008-2009. Zakupiłem samochód, było to Audi A6. Pamiętam, 38 tysięcy złotych dałem za to auto. Do tego dorzuciłem jeszcze jakiegoś laptopa za 5 tysięcy złotych. Kompletnie idiotyczna decyzja była, ale no, czułem się bogaty, a faktycznie byłem biedny mentalnie, no bo kto daje tyle pierwsze pieniędzy, swoich pieniędzy zarobionych, żeby poczuć się lepiej? No, w tym momencie wiem, że żyjemy w takich czasach, że lubimy pokazywać, że to nas stać, że mamy dobry zegarek, że mamy fajny dom, że mamy fajne auto, że mamy świetne ubrania. Ostatnio właśnie też taki przykładzik powiem wam. <clears throat> Syn mówi, że tam z klasy jego, a jest szkoła średnia, kupują sobie ubrania. Bardzo fajnie, że sobie kupują, bo fajnie, jak ktoś dobrze wygląda, ale kwoty są już astronomiczne, bo tam jest od 1,5, 2, 3 tysiące złotych za jakąś kurteczkę. No powiem szczerze, ja bym się ubrał już od góry <laughs> do dołu za tą kwotę. No ale to są osoby, które Popełniają te same błędy, to co ja popełniałem i praktycznie są biedne i będą biedne, mi się wydaje, dopóki nie zmienią tego nastawienia. Słuchajcie, trzecia rzecz, która jest bardzo ważna. Musimy zmienić nasze otoczenie, naszych znajomych i to jest mega ważne, bo znajomi mają nasi bardzo duży, duży wpływ na to, co wykonujemy. Ważne. Słuchajcie, ja miałem takie osoby, które <clears throat> zazwyczaj non-stop narzekały, mówiły, a kurczę, brak pieniędzy, a narzekały na zdrowie, a że to tamto, a to siamto. Głowa zaczęła mi już pękać od tych osób, więc wyciąć to, sorki za takie słowo, wycinamy tych swoich znajomych i próbujemy szukać osoby, które mają po prostu bliższe twojemu podejściu, czyli finanse, jak zaoszczędzić, gdzie zainwestować. Także to jest bardzo ważne. Ja zmieniłem, powiem wam szczerze, że tych znajomych mam tak mało, ale mam znajomych, których chcę mieć znajomych, którzy mają takie same podejście do pieniędzy, do zarabiania, no, <clears throat> do bycia bardziej osobą majętną. No i mega się z nimi fajnie czuję. Zresztą powinniśmy dobierać sobie znajomych pod nasze właśnie preferencje, dlatego że to jest bardzo ważne. Kolejną rzeczą, to już jest czwarta, która jest mega, bardzo mega ważna. Twój partner, partnerka. Warto, żeby zwrócić na to uwagę, żeby tego partnera, partnerkę wciągnąć w te finanse, żeby powiedzieć, słuchaj, no jednak robimy cały czas jedno i to samo, zarabiamy od pierwszego do ostatniego, wydajemy wszystko, no i praktycznie raz do roku możemy sobie pozwolić na wczasy, więc coś jest nie tak. Tutaj wybór partnera jest mega ważny. Pamiętajcie, że <laughs> partner to nie jest wybór na miesiąc, dwa, rok, tylko no w większości na całe życie, chociaż statystyki mówią, że ogromna część małżeństw biorą rozwód. Przykre, no ale nic nie zrobimy, poddajemy się to szybko, tak mi się wydaje. Więc to też warto mieć pod uwagę wybór partnera. Tak jak powiedziałem, 4 podpunkty, które jeśli wykonujesz, jesteś biedny, możesz z tego mieć ciężko wyjść, ale jeśli jesteś osobą, która ogląda ten film, to znaczy, że chcesz coś zmienić. Ja sam szukałem pomocy, bo cały czas wydawałem te pieniądze, nie miałem. Dom myślałem, że jest takim moim bogactwem, wywaliłem bańkę, 1 000 000 złotych na dom. Fakt faktem, że jest mój, spłacony, ale 1 000 000 złotych jakbyśmy zainwestowali w jakieś, powiedzmy, rejty, ETF, obligacje lub z 2 mieszkania kupili pod wynajem, no mamy te kilka tysięcy złotych już do do dyspozycji miesięcznie, więc jest z tego wyjście. Pamiętaj, że nawyk, który wykonujesz, to on doprowadzi cię do tego, czy będziesz biedny, biedny mentalnie, czy zaczynasz to zmieniać. Ta metamorfoza, bo ja to nazwię metamorfozą, jest bardzo ciężką. Ja sam powiem Wam, że bardzo ciężko mi było, bo boimy się zainwestować, boimy się czekania przede wszystkim na te pierwsze efekty, bo potrzeba bardzo długiego czasu, żeby widzieć pierwsze efekty. Ja pamiętam, jak wpłacałem pierwsze 500, 1000, 1500 zł, gdy otrzymałem jakąś dywidendę w wysokości 9-15 zł, no było to żenujące. A powiem Wam jeszcze, że nawet mnie wyśmiewali, mówili: Kamil, co ty opowiadasz, jakie 9 zł, weź sobie, daj się spokój. No w tym momencie piszą do mnie, jak to wykonałeś, jak rzuciłeś etat. Konsekwencja. Zajęło mi to 6 lat. Miałem szczęście, że pracowałem w Skandynawii, tamte zarobki miałem nie najgorsze, odłożyłem sporo kasy, nie mam kredytu, tego Wam życzę, nie kupuję, jeśli mnie nie stać, nie kupuję i żyję na swoich zasadach, a taką główną wisienką tortem jest, że mam sporo więcej czasu, no i oczywiście dzielę się tym z Wami, więc mam ten czas też dla siebie, dla rodziny. Dajcie znać, czy faktycznie wydajecie wszystkie pieniądze, całą wypłatę przepuszczacie, czy chcecie zmienić swoje życie. No i oczywiście dlaczego <clears throat> tak ludzie non-stop narzekają. No to jest bardzo ciężki temat, więc czekam na Wasze komentarze, odpiszę z miłą chęcią. Proszę Cię o udostępnienie tego filmu, zasubskrybuj go, mój kanał. No i widzimy się już wkrótce w kolejnym filmie, o którym opowiem Wam, bo się pytaliście, ile wychodzę z wynajmu rusztowania elewacyjnego, bo w jednym z filmików nagrałem jacuzzi mobilne, ile wychodzę, wynajem przyczepek, rejty i tak dalej, więc wkrótce wpadnie ten filmik odnośnie wynajem rusztowania elewacyjnego. Dzięki za uwagę i do następnego. Cześć!